Cześć kochani, witam Was serdecznie. Miał być vlog. Nawet byłam z zamiarem nagrywania codziennie, ale nic się nie działo u mnie. Ja się trochę też rozleniwiłam, przyznam się szczerze. Ale będzie za to filmik w pewnym sensie z otwieraniem pudełek. Pokażę Wam, co mi dzisiaj przyszło, bo dzisiaj mamy piątek, trzydziestego pierwszego maja. Ostatnio też mi chyba przedwczoraj przyszła jedna paczucha, czy nawet wczoraj, ale to o tej paczce zaraz Wam powiem. Dyzio, nie rusza mi statywu. Zacznę od tej dzisiejszej paczki. Już ją trochę otworzyłam w sumie. Przyszła mi paczka z prenumeraty Kinga. Kolejne trzy książki. Pierwsza książka Oczy Smoka. Kolejna książka Wszystko jest względne. I Przebudzenie. Także to są trzy książki, które mi dzisiaj przyszły, chociaż jeszcze nie wiem, czy jednej paczki nie będę miała do odbioru w paczkomacie, bo zamówiłam coś, tylko nie pamiętam co. Nie pamiętam, co miało mi do paczkomatu przyjść, bo ogólnie zamawiałam dwie rzeczy zaraz po targach. Tak, bo zakupy na targach mi nie wystarczyły, bo tylko trzy książki przywiozłam. Yy, więc nie pamiętam, co mi przyjdzie. Jeżeli już dzisiaj odbiorę yy, z paczkomatu paczuchę, to Wam jeszcze dzisiaj ją pokażę. I mam do otwarcia jeszcze jedną paczkę, z którą muszę poczekać. Jest to taka paczka zapakowana ładnie w papier, w listki. Biorę udział w akcji Dzień Dziecka, robimy sobie prezenty i tak dalej. Na Instagramie Paulina z profilu Ja Przestrzeń, link będziecie mieć do jej profilu oczywiście w opisie pod filmem, rzuciła hasło, żebyśmy zrobili akcję Dnia Dziecka sobie. I zebrało nas się chyba z osiem osób i Paulina wylosowała każdemu osobę, której robimy prezenty. Co ja kupiłam osobie wylosowanej, to zobaczycie filmik, co ja tam pakowałam i co się znalazło w pudełku ode mnie. Ja nie wiem, kto mnie ma. Nie wiem, od kogo dostałam paczkę. Po imieniu też nic nie odgadnę, bo w naszej grupie jest tyle Paulin, że ja już nie wiem, od kogo jest ta paczka. Nazwisko też nie pojawia się na Instagramie, więc ja...
Dyzio. Więc, no dobra, zgubiłam wątek przez kota. A, więc ja nie wiem, od kogo dostałam paczkę. I tą paczkę dopiero otworzę, jeżeli wytrzymam, to zaraz po północy z piątku na sobotę, żeby pierwszego czerwca było mm, otwarcie, a jak nie, no to w południe jakoś pierwszego czerwca. Fajna akcja, nawet samo to robienie prezentu komuś bardzo y, mi się podobało. Tak mnie ucieszyło, można powiedzieć, ale tak no nie powiem. Z chęcią bym już otworzyła. Niby z jednej strony nikt się nie dowie, kiedy ja to rzeczywiście otworzyłam, ale nie będę taka, postaram się wytrzymać. E, to jest raz. Dwa, mam mały zastój czytelniczy. Miałam tak zacząć y, czytać Cenny Motyw, miałam skończyć Pana Lodowego Ogrodu, tom pierwszy. Nie zrobiłam ani jednego, ani drugiego. Hmm, chyba potrzebuję małej przerwy, chociaż ja i tak nie czytam tak, żeby naprawdę miesięcznie jakoś, nie wiem, z dziesięć książek czytać. Ale chyba na siłę ostatnio trochę czytałam i muszę zrobić tą przerwę. Dyzio, proszę cię. Dobra, nie zdążyłam go złapać, już wskoczył na regał. Dobrze, może sobie połazi. Ja i tak zaraz do pracy idę, więc będę musiała go jakoś ściągnąć stamtąd. Dyzio! Więc skończyłam na tym, że mam zastój czytelniczy i nie wiem, kiedy z tym ruszę. Zobaczymy, kiedy to się okaże. W sobotę wieczorem idę na Noc Kultury, pewnie będzie nowy filmik. Noc Kultury jest już od jakiegoś czasu w Lublinie, zawsze w pierwszy weekend czerwca. I ciekawa jestem, co w tym roku będzie wymyślone. Tu gdzieś wam, zaraz po której to się stronie pojawia? Link? O tu chyba, tu.
Wstawię Wam odnośnik do Nocy Kultury z tamtego roku, to sobie zobaczycie, jak to w tamtym roku wyglądało. I tyle chyba z takich pogadanek. Jak dostanę paczkę z paczkomatu, to znaczy jak sobie sama ją odbiorę, to otworzymy tą paczuchę, bo nie pamiętam. Wiem, że coś zamawiałam z Sonia Draga i wiem, że coś zamawiałam z wydawnictwa S Q N. I nie wiem, czy teraz miała mi przyjść Sonia Draga w... do paczkomatu, czy S Q N, bo jeszcze coś sobie zamawiałam do odbioru w punkcie u siebie na filii, więc się pogubiłam z tym wszystkim. A jeszcze mam do Was takie jedno pytanie, bo tak, niedługo już ja jadę sobie na urlop na tydzień czasu prawie do Karpacza. I powiedzcie mi, czy korzystaliście z mm, Storytel kropka p l, nie wiem jak to określić, czy to jest aplikacja i tak dalej, bo no trochę podróż nam zajmie. Ja niestety mam ten problem, że mam chorobę lokomocyjną i niestety nie dam rady sobie nic ani poczytać no, jako normalną książkę, ani w telefon nie mogę patrzeć. Więc tak sobie pomyślałam, że może bym coś sobie przesłuchała przez te parę godzin jazdy. Więc dajcie znać, czy Storytel jest dobry, a może coś innego polecacie. No bo tak jechać przez całą drogę i tylko radia słuchać, albo muzyki, albo rozmawiać. Tak to by się zawsze coś innego włączyło yy, i coś by się przysłuchało. Dajcie znać. A ja już kończę, zmykam i odezwę się do Was później.
Hej kochani, mamy sobotę, pierwszy dzień czerwca, czyli Dzień Dziecka. E, zaraz otworzę tą paczuchę, co dostałam z tej akcji z Instagrama, co zrobiłyśmy sobie z dziewczynami. Ale najpierw otworzę tą paczuchę, co odebrałam z paczkomatu wczoraj. Bo nie pamiętam, co tu miało być. Znaczy już pomału zaczynam podejrzewać, ale na sto procent nie jestem pewna. Jest to trzeci tom z serii z Kroniki Czerwonego Klasztoru, czyli listy Maresi. Ja już Maresi i Naondel mam w posiadaniu. Ostatnio chyba w ostatnim filmie Wam pokazywałam. I jeszcze do tego mm, powinny być przypinki, bo na targach w Warszawie nie udało mi się w ogóle znaleźć albo bardziej dotrzeć do Młodego Buka i zrobili promocję tam na hasło Team Maresi, bo Maresi jest ogólnie z polecenia Karoliny z come.book i zrobili promocję minus trzydzieści pięć procent na hasło Team Maresi i dodatkowo wszystkie trzy przypinki yy, wysyłali. Także tu mamy Maresi, tu jest Naondel i Maresi z listy Maresi. Fajnie te przypinki wyglądają, zwłaszcza że każda przypinka jest do każdej książki z okładki. Także to jest bardzo na plus, ale lecimy teraz z tą paczką. O kurczę! O ja nie mogę. Ha. Jest też liścik. I nie ma podpisu, to chyba wiem od kogo. Tu jest liścik. Ja sobie ten liścik sobie przeczytam. <laughs> Dobra. Skarpetki z sowami. Normalnie genialne.
Super! Co my tu jeszcze mamy? Karteczki indeksujące. Lustereczko kieszonkowe. Co tutaj jeszcze dalej mamy? Yy, zakładki magnetyczne. Takie cudo. Długopis, pewnie ścierający, bo widzę gumeczkę na końcu. Takie cudeńko. Słodziaśne. I książka. Też ładnie zapakowana książka Ćma Jakuba Bielawskiego. I co jeszcze mam? Jeszcze mam gumy Małam. Proszę bardzo. Jejku, świetnie jest dostać taki prezent. Ja już wiem, od kogo chyba jest y, ta paczka. Bo osoba mi się nie podpisała, a na naszej grupie na Instagramie jedna się przyznała, że zapomniała się podpisać na liście. Więc wiem, czyja to sprawka. Także dziękuję bardzo za paczuchę. Jest świetna. Fajnie dostać taką paczkę. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak i Wam życzyć wszystkiego, co najlepsze, bo każdy z nas jest dzieckiem, żeby spełniały się Wasze marzenia i czego sobie tylko jeszcze zapragniecie. Ja chyba na tym filmik skończę. Będę się nacieszać paczuchą. I do zobaczenia, do usłyszenia już niedługo. Na razie, pa!